Czym kierować się przy wyborze opon letnich? To pytanie zadaje sobie naprawdę wielu kierowców na początku marca. Ceną, etykietą, a może opiniami użytkowników. W dzisiejszym odcinku postaramy się Wam pomóc, ułatwić, znaleźć tą najlepszą oponę do Waszego samochodu, bo wiemy, że opona ma naprawdę ogromne znaczenie dla Waszego bezpieczeństwa, a także dla osiągów generowanych przez Wasz samochód. Także gorąco Was zachęcam do oglądania dzisiejszego odcinka. Mam nadzieję, że wspólnie znajdziemy tą najwłaściwszą oponę. Na samym początku odpowiedzmy sobie jednak na bardzo ważne pytanie. Kiedy jest ten idealny moment na wymianę opon zimowych na letnie? Przyjęło się, że jest to czas, w którym średnia dobowa temperatura utrzymuje się powyżej 8 stopni Celsjusza, jednak chciałbym w tym momencie bardzo uczulić wszystkich stęsknionych kół letnich. Zwracajcie proszę uwagę na długoterminowe pogody. Może okazać się tak, że po tym pierwszym wiosennym ociepleniu nagle przyjdą jakieś jeszcze poranne przymrozki, a wówczas opona letnia nie będzie pracować tak, jak powinna, a to może niestety obniżyć poziom waszego bezpieczeństwa. Jednak zbyt późna zmiana opon zimowych na letnie może być również bardzo niekorzystna, ale dla waszych zimówek, ponieważ opony zimowe w zbyt dodatnich temperaturach będą ulegać szybszej degradacji. Jeśli chcecie zadbać również o opony zimowe, no to zwracajcie uwagę na wiosenną pogodę. Oryginalny rozmiar czy zamiennik? W pierwszej kolejności powinniście sprawdzić, czy aktualnie zamontowane opony w waszym samochodzie są zgodne z tym, co przewidział jego producent. I nie mówię o tym bez powodu, bo chciałbym tutaj uczulić szczególnie osoby, które posiadają auta z tak zwanej drugiej ręki, mając na uwadze błędy, które najczęściej zdarzają się podczas kupowania opon w naszym sklepie. Zdarza się tak, że wcześniejszy właściciel zastosował jakiś rozmiar niehomologowany, wy ten błąd przez przypadek powtarzacie, że macie opony, które nie pasują do waszego samochodu, zdarza się, że coś ociera, albo na przykład oszukują was systemy bezpieczeństwa w waszym samochodzie. Jest to naprawdę niezwykle ważne pod względem ubezpieczenia waszego samochodu, ale przede wszystkim waszego bezpieczeństwa. Oczywiście jest kilka sposobów, by sprawdzić, czy opony, które są zamontowane w waszym samochodzie, są zgodne z tym, co przewiduje jego producent. Możecie to zrobić w instrukcji obsługi, bądź też otwierając drzwi od strony kierowcy w waszym samochodzie i zerkając na słupek C. Tam jest umieszczona najczęściej tabliczka znamionowa, na której znajdują się homologowane opony, a także ciśnienia dostosowane do poszczególnych rozmiarów. Jeśli tej tabliczki nie znajdziecie na słupku C, to zerknijcie na klapkę od wlewu paliwa w waszym samochodzie. Jak interpretować zapis rozmiaru opony? Na oponach używanych nie znajdziemy niestety etykiety, z której najprościej jest odczytać wszystkie podstawowe parametry naszych opon, dlatego musimy zerknąć na ścianę boczną. I na ścianie bocznej oprócz nazwy modelu mamy umieszczony rozmiar naszej opony. W tym przypadku jest to 225 45 R17. I co te parametry oznaczają? 225 to wartość wyrażająca szerokość opony w milimetrach, więc w tym przypadku jest to 225 mm.
45 to procentowa wartość wysokości ściany bocznej. Więc tutaj chciałbym bardzo Was mocno uczulić. To nie jest tak, że ta opona ma 45 mm wysokości. Jest to 45% z szerokości opony. I teraz Wam się tutaj pokażę wzór, za pomocą którego możecie obliczyć wysokość ściany bocznej. R17, bardzo prosty zapis. Opona jest przeznaczona do montażu na felgach o średnicy 17 cali. I w tym momencie chciałbym Was po raz kolejny przestrzec, ale w tym przypadku, jeśli chodzi o interpretację tych rozmiarów, w branży oponiarskiej producenci, inżynierowie posługują się pewnymi tolerancjami i może okazać się, że fizyczny rozmiar opony będzie odbiegać od tego deklarowanego na etykiecie i opona może mieć w rzeczywistości zamiast 225 mm na przykład 235. Ma to bardzo dużą konsekwencję w chwili, gdy chcecie zastosować, stworzyć swój własny zamiennik dla opony w waszym samochodzie. Dlatego bardzo istotne jest, byście stosowali te opony, które są przewidziane przez producenta waszego auta. Indeks prędkości oraz nośności to kolejne dwa bardzo ważne elementy, które powinniście wziąć pod uwagę przy wyborze opon do waszego samochodu. Znajdziecie je na etykiecie, ale także na ścianie bocznej opony w waszym samochodzie. Indeks prędkości jest oznaczony literami alfabetu. W tym przypadku mamy tutaj Y, to oznacza, że na tej oponie możemy rozpędzić się maksymalnie do 300 km na godzinę. Najpopularniejszymi prędkościami indeks H 210, V 240 km na godzinę. Indeks nośności jest wyrażony cyframi, w tym przypadku jest to 94. W tym momencie pokażę Wam się teraz tabela z najpopularniejszymi dopuszczalnymi naciskami na oponę i te parametry są bardzo ważne, jeśli chodzi o zużycie opon. Jeśli będą one zaniżone, to opony mogą nadmiernie zużywać się w Waszym samochodzie, a dodatkowo mogą negatywnie wpłynąć na Wasze bezpieczeństwo. Dlatego istotne jest, by były zgodne z tym, co zaleca producent danego modelu samochodu. Opony typu Run Flat, czym one tak właściwie są? Są to opony, które umożliwiają jazdę po przebiciu opony z prędkością nie większą niż 80 km na dystansie do 80 km. Jeśli Wasz samochód przewiduje montaż tego typu opon, to powinniście je zastosować chociażby z tego względu, że zawieszenie Waszego auta jest zestrojone pod te dużo sztywniejsze opony. Jeśli chodzi o szukanie informacji, czy powinny się znaleźć w Waszym samochodzie, sprawdźcie tabliczkę znamionową bądź też instrukcję obsługi Waszego samochodu. Najczęściej jest to oznaczenie Run on Flat bądź też RFT, ale producenci opon stosują też zamienne oznaczenia, które teraz Wam się tutaj wyświetlają. Gdzie tego typu opony są najczęściej montowane, w jakich samochodach? Są to samochody z koncernu BMW, ale w ostatnim czasie widzimy tendencję odchodzenia od tego rodzaju opon w tej marce.
Homologacje opon. Jest ich kilkadziesiąt i mówią nam one o tym, że dana opona została wyprodukowana we współpracy z producentem danego modelu samochodu. Takie opony są zoptymalizowane pod dany samochód i mogą one się różnić twardością mieszanki, mogą się różnić twardością ściany bocznej, mogą się różnić rozmiarem, a nawet bieżnikiem. Takie opony zapewniają najlepsze współgranie z systemami bezpieczeństwa danego samochodu, dlatego niezwykle ważne jest, by stosować właśnie opony z homologacją pod konkretne auto, a jeśli macie samochód na gwarancji, to również powinniście o tym pamiętać, ponieważ niektóre warunki gwarancyjne zastrzegają stosowanie tego typu opon. Jeśli chodzi o oznaczenia tych opon, to szukajcie ich na ścianie bocznej opony, bądź też w instrukcji obsługi waszego samochodu. Zwykle to są takie oznaczenia jak MO, Mercedes Original, AO, Audi Original, N0 w przypadku samochodów Porsche, ale takie homologacje coraz częściej są też stosowane w autach segmentów niżej, na przykład we Fiacie, Fordzie. Podsumowując, upewnijcie się, że opona, którą chcecie kupić, jest w prawidłowo dobranym rozmiarze do waszego samochodu, czy posiada prawidłowo dobrane indeksy nośności oraz prędkości oraz czy jest na przykład wymaganym do waszego samochodu w systemie opon Run Flat bądź też homologacji. Także przejdźmy sobie teraz do opony, która znajduje się obok mnie i sprawdźmy, jakie dodatkowe oznaczenia na niej znajdziemy. Ta kropka jest to najcięższy punkt opony. Jest ona bardzo, bardzo pomocna dla wulkanizatorów podczas montażu opon na nasze felgi. Mamy tutaj dodatkową informację, że opona jest wzmacniana, to jest ten napis Extra Load. Dodatkowo znajdziemy oczywiście informację o tym, gdzie ona jest wyprodukowana, ale też, co bardzo ważne i może wielu osobom ułatwić życie, mamy tutaj maksymalne ciśnienie, jakie jest w stanie wytrzymać ta opona i w tym przypadku jest to 340 kilopaskali. Jeśli chodzi o dodatkowe oznaczenia w oponach letnich, to bardzo często też możemy znaleźć informację o rancie ochronnym, który występuje w danej oponie. Jest to zwykle oznaczenie FR, ale producenci dopuszczają także inne oznaczenia rantu ochronnego, które właśnie teraz Wam się tutaj wyświetlają. Jako taką ciekawostkę powiem, że w oponach Bridgestone i Michelin wszystkie opony o profilu niższym od 55 posiadają rant ochronny. Etykieta unijna, którą znajdziecie na każdej oponie. Ma ona dwa proste zadania. Jednym z nich to jest informacja o tym, czy dana opona uzyskała homologację do sprzedaży w Europie i możecie się na niej poruszać po drogach. Druga sprawa to w łatwy sposób za jej pomocą możecie porównać dwie opony i na przykład sprawdzić, która opona ma niższą klasę spalania, która lepiej zachowuje się na mokrej nawierzchni.
Na ten temat mamy osobny odcinek na naszym kanale, dlatego gorąco Was zachęcam do jego sprawdzenia. Tam dowiecie się wszystkich szczegółowych informacji na ten temat. A czy wiecie, jak sprawdzić, czy faktycznie poruszacie się na prawidłowo dobranym ciśnieniu powietrza w Waszych oponach? Jeśli nie, no to zerknijcie na ten trójkąt, który znajduje się już przy bieżniku każdej opony. Jeśli ślad zużycia występuje poniżej lub jest oddalony zbyt daleko od czubka tego trójkąta, to znak, że poruszacie się na zbyt niskim lub na zbyt wysokim ciśnieniu. Jest to niezwykle ważne, jeśli mówimy o prawidłowym zużyciu opony. Jakiej klasy oponę powinienem kupić? Na samym początku odpowiedzcie sobie na pytanie, ile chcecie przeznaczyć środków na nowy komplet opon do waszego samochodu. Wyróżniamy tak na dobrą sprawę trzy główne klasy opon. Klasę premium, średnią i ekonomiczną, budżetową. Opony z klasy premium to opony, które mają najlepsze technologie, są najbardziej zaawansowane i są skierowane do osób, które nie dopuszczają żadnych kompromisów, jeśli chodzi o opony w swoim samochodzie. Opony z klasy średniej, jak na przykład Falken, to opony, które posiadają bardzo dobry stosunek ceny do jakości i często potrafią zawstydzić swoimi osiągami opony z klasy premium. Dlatego jeśli zerkacie na przykład na testy opon, to zwróćcie uwagę, czy na przykład nie ma jakiejś perełki w klasie średniej, bo może się okazać, że w waszym rozmiarze możecie kupić oponę trochę tańszą, ale o równie bardzo dobrych parametrach. Opony z klasy ekonomicznej, budżetowej to są opony, których nie powinniście skreślać. Są to opony, które idealnie nadają się dla osób, które na przykład nie pokonują zbyt dużo kilometrów, poruszają się głównie po mieście i w tych oponach często znajdziemy technologię z opon klasy premium. Bo jak popatrzymy sobie na zależności, które pojawiają się na rynku oponiarskim, to w skład koncernu Goodyeara wchodzi również Dębica i ta technologia migruje właśnie z tych opon z klasy premium do niższej, ale na to trzeba kilka lat i myślę, że to jest najlepszy dowód, że opony z klasy ekonomicznej, budżetowej potrafią obronić się swoją jakością. Temat klas opon to bardzo obszerny wątek, dlatego gorąco Was zachęcam do subskrybowania naszego kanału, bo już niedługo pojawi się osobny, dedykowany temu odcinek, gdzie sobie porozmawiamy bardzo szczegółowo o różnicach pomiędzy oponami z klasy premium, średniej i ekonomicznej, budżetowej. Tym, czym jeszcze możecie kierować się przy wyborze opon letnich, to testy opon, materiały porównujące opony i opinie, na przykład waszych znajomych. Ale tutaj apelowałbym do Was o zachowanie zdrowego rozsądku, ponieważ mogą być one bardzo subiektywne i uzależnione od indywidualnych preferencji i stylu jazdy danego kierowcy. Dlatego musicie to wyważyć, to co znajdziecie w internecie, wyniki z testów i to, co jeszcze mówią wasi znajomi. Ja Was gorąco zachęcam do oglądania naszych porównań, gdzie pokazujemy na przykład 10 najlepszych opon letnich w rozmiarze 205, 55, 16. Taki materiał już niedługo na naszym kanale. Myślę, że on może być dla Was niezwykle pomocny przy wyborze najlepszej opony do Waszego samochodu. Musicie pamiętać o tym, że opony bardzo różnią się Od siebie i nie ma idealnej, która jest w stanie pokryć wszystkie Wasze potrzeby. Musicie postawić na jakiś kompromis. Ja jestem bardzo ciekawy, czym Wy kierujecie się przy wyborze opon letnich do swojego samochodu. Będzie nam bardzo miło, jeśli podzielicie się swoją opinią w komentarzu pod tym filmem. Widzimy się już w kolejnych odcinkach. Do zobaczenia. Cześć! Dobra, będę mówił do końca. Jadę do końca. Dobra, jedziemy.